We left the key in the, in the room, yeah, yeah. Thank you very much. Thank you, bye. Hey, hey. Kurde, przyszliśmy z tego, z tego Ijena, tacy niewyspani. Na chwilę zamknąłem oczy i już trzeba ruszyć dalej. Trzy godziny drogi pociągiem, no może się coś zdrzemniemy, zobaczymy, jak to wygląda. Przyjedziemy do Probolinggo i to nie jest tak, że tam, że tam śpimy, tylko stamtąd też musimy jakoś przedostać się do, pod kolejny wulkan Bromo. Jeszcze nie wiemy jak. Przez chwilę pomyślałem, że może autostopem pojedziemy, ale zobaczymy, jak życie nas zweryfikuje. To będzie pierwszy raz, kiedy w Indonezji będziemy jechać pociągiem.
Faktem jest to, że trzeba bilety wydrukować, ale wydrukuje się je w kioskach na tym, na stacjach. My tego, my nie wiedzieliśmy tego i pan był na tyle miły, że po prostu wziął od nas mój telefon i naszą rezerwację i sam to zrobił, więc win-win.
Do Probolinggo mamy dwieście kilometrów. Ale music!
No ale festyn, no fajnie.
Po powrocie z Ijen nie mieliśmy zbyt wiele czasu na odespanie nocy, bo w południe mieliśmy już pociąg do kolejnego miejsca. Kierunek Probolinggo na szybki posiłek i przejście się po mieście. Musimy wykombinować transport pod Bromo, bo wcześniej nic nie ogarnęliśmy. Decydujemy się, żeby łapać stopa, niestety po godzinie stania rezygnujemy i płacimy jakiemuś ziutkowi za to, żeby nas zabrał pod wulkan.
No ostatecznie nie udało nam się złapać stopa, bo tam no, postaliśmy z godzinę, podeszliśmy pod jakiś pierwszy lepszy supermarket i złapaliśmy pana, który nas tutaj zawiózł. Mega zimno jest, jak to w górach. <laughs> A my jesteśmy po prostu w tych, w krótkich spodenkach, w spódnicy. No więc zaraz szybko zmykamy do naszego homestaya. Przed samym wjazdem do Bromo musieliśmy zapłacić trzydzieści pięć tysięcy rupii za osobę. Takie, nie wiem, opłaty wjazdowej chyba na...
Opłaty dla, przez, dla turystów.
Opłaty dla turystów. Bo trzeba kroić hajs gdzie się da.
No, mamy nadzieję, że nie będzie jutro mgły, takie jak dzisiaj się pokazuje. Będziemy, będzie widoczność też fajna. Idziemy w klimkę, odpocząć trochę.
No.
Cześć, ziomek.
Elo. Chciałam się pochwalić, że mam coś z kolanem.
<laughs> No więc tak. Wstaliśmy, mam nową czapkę, czapkę z Bromo. E, zamówiliśmy grabulca i podjeżdżamy na punkt, z którego będziemy podchodzić na inny punkt. Czyli... <laughs> I on będzie taki lepszy, sławniejszy i z niego będzie widzieć, będzie widać pięknie e, całe Bromo. Było nam trochę zimno w nocy.
O Jezu, strasznie.
I ja też byłem trochę niepewny, że, czy wstaniemy, bo byliśmy naprawdę zmęczeni po wczoraj. I tak te budziki trochę odrzucaliśmy.
No ale już jesteśmy i już idziemy. Niekoniecznie pełni energii. Maja, czy ty masz jakieś body battery?
<laughs> Mam dosłownie to z pięć, nic się nie zmieniło od wczoraj wieczorem.
Body battery to jest pięć procent, proszę Państwa. Ale to, to nas nie powstrzyma. Grab jak to grab, trochę nam nas zrobił w konia. Wysadził nas trzydzieści minut wcześniej. W sensie trzydzieści minut z buta musimy więcej dojść. No ale robimy to, chociaż trochę się martwimy o czas, czy zdążymy. Także suniemy, żeby zdążyć na wschód. Eee, słuchajcie, zatrzymaliśmy się jednak trochę wcześniej, pomiędzy jednym takim oficjalnym punktem, który się nazywa Sukit, a drugim, na który zmierzaliśmy, czyli King Kong Hill, bo uznaliśmy, że do obu tych miejsc można łatwiej się dostać i jest więcej ludzi. E, dlatego znaleźliśmy takie miejsce, gdzie jest trochę mniej ludzi i nie będziemy przeszkadzać dronem i po prostu mamy więcej swobody, mam wrażenie. Jest trochę ciszej, mamy to miejsce dla siebie, <laughs> jeżeli można tak powiedzieć, przy tylu ludziach. No ale jakby ten widok jest tutaj bardzo popularny, dlatego wydaje mi się, że ciężko, ciężko byłoby znaleźć takie miejsce, które byłoby odizolowane i całkowicie, całkowicie byłoby czuć, że jest, jest, jest dla was. Nie? Pięknie tu jest, naprawdę. Słonko już wschodzi. To, jak wygląda ten wulkan z tym pustkowiem dookoła, to jest w ogóle nie, no, niesamowita sprawa. Dodatkowo przy tych mniejszych górach, które są trochę dalej od Bromo, są chmury i one jakby się przybliżają trochę do tego Bromo. Totalnie, totalnie taki majestatyczny, magiczny, trochę mroczny klimat. Super. No, jakiś, jakiś, jakiś word, word to the world.
World to the world. E, nie no, no jest super. W sensie jest piękny widok. Fajnie wygląda, że tylko z jednego krateru leci dym. Więc tak dodaje do takiego, takiego charakterku tutaj całej tej scenerii. No i pięknie wyglądają te chmury dookoła. Mam wrażenie, że właśnie znaleźliśmy taki punkcik trochę, chyba taki najcichszy między tymi <laughs> dwoma popularnymi e, spotami. I fajnie, czekamy na wschodzik. Coraz jaśniej się robi, coraz ładniejsze kolorki nieba są, więc wygląda wszystko super.
Cool.
Teraz zamierzamy przedostać się na dół, na tą pustynną część i wejść na, do samego krateru do Bromo. Jest tutaj taka sytuacja, że trochę tutaj się wycwanili i oni zgarniają hajs za to, że się tam wchodzi i to nie mało na tutejsze realia, bo jakieś dwieście pięćdziesiąt tysięcy, co, co jest równowarte, co prawda, nie wiem, z sześćdziesiąt złotych, ale nadal okazuje się, że to nie jest jakby autoryzowane i tak dalej, no i jest gdzieś przejście, gdzie możemy ominąć tych ziutków, którzy tam stoją i zbierają te pieniądze. Jesteśmy na etapie szukania właśnie tego miejsca. Ono powinno być za jakąś restauracją. No szukamy. Ale pięknie tu jest.
No.
Super to wygląda. Dobra, z głównej drogi skręciliśmy trochę w taką drogę trochę wioskową. No nie powiedziałbym, że to mogło być tu. No ale jak skrót.
Czuję się, jakbyśmy byli na jakiejś tajnej misji. Robili coś nielegalnego.
Gra miejska trochę, co?
Gra miejska, no.
Podchody.
Nie no, no ale prawda jest taka, że no tutaj na, w Indonezji jest taka mafia e, wulkanowa. I po prostu oni zarówno pod Bromo, no pod prawie wszystkimi tymi górami, no ale te najpopularniejsze to jest właśnie Bromo i Batur na Bali. No to oni po prostu tam no, aż nękają tych turystów, dręczą ich, żeby po prostu zapłacili za wejście. Do tego stopnia, że pod Baturem była e, kiedyś jakaś bójka, że normalnie ci ludzie pobili e, turystów i były mediacje z policją, gdzie policja powiedziała, że no, słuchajcie, halo, nie możecie bić turystów, nie? Bo nie chcą zapłacić. A to ogólnie nie jest legalne, bo to nie jest wymagane prawnie, żeby opłacać wejście. Nie ma takich wymagań, nie ma takich przepisów, tylko po prostu no, grupka ludzi, mafia zgadała się, że będą kasować e, za, za wejście na wulkan chyba siedemdziesiąt złotych, nie?
No. A tu już widzimy to miejsce, w sumie to pustkowie. Tu przed chwilą były chmury. To wszystko się rozeszło.
Chyba weszliśmy już na dobre tory i obeszliśmy kasjerów. Jeżeli to się uda, to pokażemy wam, postaramy się wam pokazać na mapce, jak, jak taki manewr można zrobić. Nie jest on skomplikowany jakoś. No my kilka razy się gubiliśmy. Popularnym sposobem na zwiedzanie Bromo e, i na przejazd między tymi najważniejszymi punktami są właśnie takie samochody cztery na cztery. Jeepy. No i to też jest pewnego rodzaju atrakcja, no bo jedziecie przez tą pustynię.
Ale o mój Boże, tak śmierdzi spalinami, że aż szkoda mi oddychać, bo czuję, że dwa dni po prostu wdychania najpierw oparów siarki, a teraz oparów spalin. Nie skończy się to dobrze.
No.
Wow, ale ile tam jest tych jeepney, jeepneyów i busów.
Tutaj, nie?
No. Ej, to wygląda w ogóle, jakbyśmy na jakiś e, rejs, e, boże, rejs.
Dakar.
Dakar, jak się nazywa?
Race Dakar.
Wyścigi? Tak, rajd, rajd, właśnie.
Rajd Dakar.
Ej, super to wygląda.
Zajebiście.
Teraz chcę pojechać jeepneyem.
Może chcesz kamerę wyjąć?
Co?
Ej, ale to i tak musimy iść w prawo, nie? Tu chłopaczki w ogóle sobie motorami y, przyjechali, robią, y, robią piknik. <laughs> Czy jakieś takie, te, takie, taką posiadówę. Fajnie. Wygląda, jakbyśmy byli w sumie jedyni na, na pieszo. Rzeczywiście większość y, jedzie motorami albo tymi jeepami.
Ja w ogóle też się zastanawiam, czy w sumie te, jak się płaci te trzysta tysięcy ziomków, to czy nie ma w cenie właśnie tej, tej przejażdżki jeepem?
W zestawie nie ma jeepa. Pójdźmy, zobaczmy. No tylko rzeczywiście uwalą nas z tym pyłem, jak będziemy szli. Ale zobacz, jak tu jest szeroko. Przecież tu możemy przejść sobie, zamiast tu, to możemy tędy sobie przejść.
No. No.
Jest też od razu twardziej.
Kurde, laska po prostu całe buty w tym w piachu tutaj właśnie wysypała.
Gdzie? A, a.
Aha, bo ma te kroksy. Biedne.
Ej, klimat z tymi, tymi jeepami.
Fajnie, no.
Jednak widzieliśmy, że są tutaj ślady stóp, więc wnioskujemy, że to nie jest e, zakazane. Chyba po prostu tutaj nie można wjeżdżać samochodami, a z buta można się przejść. Ej, fajne jest to, że tutaj nikogo nie ma dookoła. Mamy całą pustynię dla siebie.
Widziałeś to? Chuja, bo nic nie będzie. Adam idzie.
Mamy super, super kwaśne cuksy.
Już jak myślę o nich, to już jestem cała obśliniona. No super. A mówimy to dlatego, że po prostu chcieliśmy zjeść cukierka, a nie dostaniecie ich w Indonezji, bo kupiliśmy w Singapurze.
Cieszymy się, że możemy was gościć na naszym vlogu. Mam nadzieję, że lubicie z nami podróżować. No jak nie, to nie wiem, to sprawdźcie inne filmy, może tam wam się bardziej spodoba. Tutaj jest ten. To, to nie jest wysoko, bo to, to ma sto czterdzieści metrów przewyższenia chyba. Ale co chwilę widzimy też wariatów, którzy zbiegają z góry. Fajnie jest biegać po górach.
Na pewno, na pewno.
Tutaj ludzie jadą na koniach, a niestety te konie są jakieś takie pomalowane. Niektóre mają nawet różowe włosy. Wątpię, żeby w tych rejonach były różowowłose konie. O tym właśnie mówiłem. Konik z różowymi włosami. O kurde!
No.
Tam dalej też, ale bardziej intensywny. I one są, wiele z nich jest pokolorowanych. Dramat! Jakie to ma w ogóle nawiązanie jakieś, nie wiem. Czemu?
Nawiązanie żadne, no to ma po prostu sprawić, że koń będzie bardziej atrakcyjny dla osób, które chcą się przejechać koniem.
Przyciągnąć ty. Ostatnia prosta. Wow.
O kurwa, jaki dźwięk!
No nie?
O wow, co?
Ej, tak dużego krateru się też nie spodziewałem trochę.
O kurde.
Tego głosu w ogóle, jakby tego dźwięku w ogóle nie, nie słychać jeszcze na schodach.
Czyli, no.
A jak się tylko tu wejdzie? Kosmos. Dobra, schodzimy już, ale zaczyna pogoda się psuć, więc decydujemy się na to, żeby wziąć e, motor. Na górę, szybka przejażdżka to też będzie frajda, mam wrażenie.
Ej, czy my damy radę we dwójkę na tym piździku mamusiu?
Co nie damy? Damy. Ten, ten bezrobotny kolega we wtorek o dwunastej. Teraz o tej godzinie już prawie w ogóle tutaj nikogo nie ma. E, więc nawet na motorze mamy tą pustynię dla siebie. Fajnie.
The moon, and we could chase down a shooting star, or maybe two. What you waiting for? We got nothing to lose if you believe.
Tak to można, to wiecie, pięć minut i jesteśmy na górze.
No.
Zaoszczędziliśmy tyle czasu, że w sumie nie mam pojęcia, co z tym zrobimy.
<laughs> No, ale powiem wam, że fajne to było doświadczenie. Nie wiem, jak jest w tych jeepneyach, bo tam chyba ludzie są bardziej ściśnięci, ale przejażdżka motorem po tym pustkowiu była super, więc ja bym poleciła skorzystać z takiej usługi, bo ja się super bawiłam.
Dobra, uciekamy, lecimy w stronę Tumpak Sewu. E, to jest nas, nasz ostatni przystanek na Jawie. Jeszcze przedostatni, bo jeszcze Surabaya.
W następnym odcinku ostatni, trzeci dzień naszej wyprawy i wyruszymy w kierunku wodospadów Tumpak Sewu, co będzie ostatnim przystankiem naszej podróży po Jawie.